Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze! Mówiąc i myśląc o poprawie warunków życia osób starszych, często ograniczamy się w debacie publicznej tylko do zabezpieczenia dochodów seniorów. A aby prowadzić skuteczną politykę społeczną wobec osób starszych, musimy także mówić i myśleć o zabezpieczeniu opieki dla seniorów. Niestety, oferta publicznej opieki jest dalej zbyt skromna, więc niektóre osoby nie znajdują w niej miejsca, a nie stać je na korzystanie z ekskluzywnej opieki prywatnej. Lukę pomiędzy niedoinwestowanym sektorem publicznym a drogim i nastawionym na zysk sektorem prywatnym wypełnia w, w sposób nieformalny rodzina, najczęściej kobiety. Dziś niezbędne jest zapewnienie wsparcia właśnie im, opiekunom nieformalnym, rodzinom osób starszych. Potrzebne jest zwiększenie dostępu do szkoleń, poradnictwa i zasiłków z tytułu opieki bez konieczności całkowitej rezygnacji z pracy oraz zapewnienie opieki wytchnieniowej i stworzenie finansowych zachęt dla rodzin decydujących się na zatrudnienie legalnej opiekunki lub opiekuna dla osób starszych. Czy rząd Zjednoczonej Prawicy planuje w jakikolwiek sposób wesprzeć tę grupę osób, która na co dzień dba o godne warunki życia osób starszych, swoich najbliższych?
Dziękuję bardzo. Pan